Ja zrobię jeszcze więcej bitów, napiszę jeszcze więcej tekstów, zrobię jeszcze lepszą płytę i zagram jeszcze full koncertów. Ja zrobię jeszcze więcej bitów, napiszę jeszcze więcej tekstów, zrobię jeszcze lepszą płytę i zagram jeszcze full koncertów. Ten świat mi znowu dzisiaj gra, paparara. Niektórzy mają w sobie złość od samego rana, niektórzy mają w sobie złość na mnie. Znowu mój dobry rap to już dobry powód, ziomuś, wyjdź z domu, jak wiesz, czego ci trzeba. Nawet siódmy Red Bull w domu nie da ci dotknąć nieba, więc przestań się zagrzewać na nas i zrób coś sam od zaraz, bo póki co to kiepsko wypadasz. Ja nie mam wcale więcej niż ty, ja tylko nadal wierzę w te sny. Choć syf widzę dookoła, wierzę, że choć życie nie da ci faworytem być, w końcu możesz sam pokonać jak Balboa. Ty otwórz te drzwi, nie traktuj świata jak wroga i wrzuć na luz już. Nie zmienisz mnie, chociażbyś mi nie szczędził bruzgów, więc użyj mózgu, nie trać czasu, ziomek, bo czego byś nie zrobił, ja to
Wam.
Dobra. Tak, rodzinka Sanchezów.
Rodzinka Sanchezów.
Rodzinka Sanchezów, prosto z wakacji, pozdrawiamy.
Na wakacjach.
Prosto z wakacji, na wakacjach dokładnie.
Jedzcie świeżo.
Jedzcie świeżo, dokładnie.
Jedźcie.
www.ksmovement.
Promujemy Subway.
Będzie na filmiku milion obejrzeń.
Milionowe.
Pozdrawiamy, gra.